Szanowni Państwo, bardzo proszę o zajmowanie miejsc. Chcielibyśmy po przerwie wznowić obrady. Zapraszam Państwa radnych do stołu. Szanowni Państwo radni, przypominam, że po przerwie jesteśmy w punkcie siódmym porządku obrad. To w Państwa materiałach druk numer dwieście siedemdziesiąt jeden, czyli projekt uchwały w sprawie sprzedaży w drodze przetargu nieruchomości zabudowanej budynkiem mieszkaniowym. Bardzo proszę o przybliżenie projektu uchwały. Pani dyrektor Julita Mudyna. Tak? Bardzo proszę, pani dyrektor.
Dziękuję. Szanowni Państwo, projekt uchwały dotyczy sprzedaży w drodze przetargu nieruchomości zabudowanej budynkiem mieszkalnym. Nieruchomość położona jest przy Alei Poznańskiej sto osiemdziesiąt pięć A. Zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego zlokalizowana jest na obszarze zabudowy mieszkaniowej w budynkach wolno stojących. Gmina Piła spadkobrała tę nieruchomość po zmarłej mieszkance miasta. Proponuje się sprzedaż w drodze, w drodze przetargu ze względu na dwa elementy. Pierwszy z nich to jest brak możliwości wyodrębnienia samodzielnego lokalu mieszkalnego, a także na stan techniczny, ze względu na stan techniczny budynku, ponieważ wymaga kapitalnego remontu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, pani dyrektor. Projekt tej uchwały był przedmiotem dyskusji obrad Komisji Gospodarki Miejskiej. Bardzo proszę pana przewodniczącego Mieczysława Karpińskiego o opinię komisji do projektu.
Komisja Gospodarki Miejskiej nie miała wątpliwości co do celowości tego rozstrzygnięcia i jednogłośnie poparła projekt uchwały.
Dziękuję uprzejmie. Bardzo proszę, czy do projektu tej uchwały ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos, zadać pytanie? Nie dostrzegam zgłoszeń. Bardzo proszę w takim razie o przygotowanie głosowania nad projektem. Szanowni Państwo Radni, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie sprzedaży w drodze przetargu nieruchomości zabudowanej budynkiem mieszkalnym? Bardzo proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. Stwierdzam, że projekt uchwały przyjęty został jednogłośnie. Wysoka Rado, kolejnym punktem dzisiejszych obrad w Państwa porządku znajdującym się pod numerem osiem jest druk numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć, <clears throat> czyli projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w trybie bezprzetargowym nieruchomości stanowiących własność gminy Piła. I pewnie ponownie panią dyrektor poproszę o przybliżenie projektu uchwały. Bardzo proszę.
Jest to projekt uchwały, w którym Rada Gminy wyraża zgodę na wynajęcie w trybie bezprzetargowym nieruchomości na okres do dziewięciu lat. Są to nieruchomości gruntowe zlokalizowane na targowisku miejskim przy ulicy Rynkowej. Jest to kontynuacja obecnego stanu zagospodarowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i ponownie, jak, podobnie jak poprzedni projekt, podlegał on opinii Komisji Gospodarki Miejskiej. Bardzo proszę, pan przewodniczący Mieczysław Karpiński i opinia komisji.
Komisja uwzględniła fakt, że o przedłużenie umowy wystąpili dotychczasowi najemcy. Tak jak tutaj pani dyrektor powiedziała, jest to wynajęcie na okres do dziewięciu lat w trybie bezprzetargowym i komisja poparła ten projekt uchwały jednogłośnie pozytywnie.
Dziękuję, panie przewodniczący. Bardzo proszę, czy ktoś chciałby zabrać z państwa radnych głos w dyskusji dotyczącej projektu uchwały? Nie widzę zgłoszeń. Proszę w takim razie o przygotowanie głosowania nad projektem. Szanowni Państwo Radni, Wysoka Rado, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w trybie bezprzetargowym nieruchomości stanowiących własność gminy Piła? Uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. I stwierdzam, że podobnie jak w poprzednim projekcie, Rada i ten projekt przyjęła jednogłośnie. Szanowni Państwo, Wysoka Rado, kolejny punkt dziesiąty, przepraszam, dziewiąty porządku obrad to projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Kasprowicza. Bardzo proszę, pani Iwona Wojtecka, dyrektor Miejskiej Pracowni Urbanistycznej.
Szanowni Państwo, przedstawiam pięć projektów uchwał z zakresu planowania przestrzennego. Jedna uchwała dotyczy planu zagospodarowania, pozostałe uchwały o przystąpieniu do planów zagospodarowania. Pierwsza, macie Państwo orientację, to jest teren osiedla Górnego, rejon ulicy Kasprowicza, prymasa Stefana Wyszyńskiego, ulicy Wyspiańskiego, ulicy Orzeszkowej i Asnyka. Na tym obszarze ten, to zdjęcie Państwo macie nieaktualne i dlatego nie widać wszystkiego, co jest w tej chwili, to chodzi tylko o orientację ulic, nic więcej. Na tym obszarze z wnioskiem o zmianę planu zagospodarowania, może lepiej będzie widać na planszy planu zagospodarowania, poproszę. Na tym obszarze obowiązuje plan zagospodarowania. U góry ten narożnik północno-zachodni to jest rejon zmiany planu zagospodarowania.
Pozostawiamy w projekcie planu układ ulic, pozostawiamy przeznaczenia podstawowe tego terenu. Zmiana dotyczy w środku tego obszaru, gdzie deweloper zwrócił się o zmianę linii zabudowy oraz możliwość sytuowania części miejsc postojowych na terenie dróg i parkingów sąsiednich, na sąsiednich działkach. Plan również zmienia w niewielkim zakresie ustalenia dotyczące terenów sąsiednich, gdzie dotychczas była zabudowa wielorodzinna od prymasa Stefana Wyszyńskiego. W tej chwili w projekcie planu zagospodarowania, może pokażemy planszę, od strony Stefana, prymasa Stefana Wyszyńskiego, od tej ulicy, zakładamy część zabudowy mieszkaniowej wielorodzinnej, część zabudowy usługowej, bo tak wynikało z wniosku właścicielki tego terenu. Pozostałe tereny i ustalenia planu zachowujemy w dotychczasowym zapisie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani dyrektor. Bardzo proszę o opinię przewodniczącego Komisji Gospodarki Miejskiej, która ten temat...
Przepraszam, jeszcze moment.
Proszę.
Zapomniałam o zmianie autopoprawce. Ta autopoprawka wynika z wniosku Komisji Gospodarki Miejskiej. Autopoprawka polega na dopisaniu słowa albo w paragrafie siedem, ustęp jeden, punkt dwa, po tiret dwa.
Dziękuję bardzo. Proszę państwa, byście uwzględnili autopoprawkę wniesioną przez panią dyrektor na wniosek komisji.
Pani dyrektor, przepraszam, że wejdę w słowo, czy to dotyczy paragrafu siódmego czy dziesiątego? Bo ja...
Ja mam zapisane w paragrafie siódmym, ustęp jeden, punkt dwa, literka B, tiret drugie.
To w takim razie, bo na komisji mówiliśmy o paragrafie dziesiątym, gdzie jest mowa o terenie zabudowy usługowej z mieszkaniem, gdzie jest podobna sytuacja. Więc ja chciałem wnioskować o ten paragraf, żeby po tym pierwszym tirecie dodać to słowo albo i w punkcie, paragraf to jest dziesiąty, ustęp pierwszy, punkt pierwszy, litera B i litera C. Po pierwszym tirecie jest słowo albo i podobnie chyba w takim razie w tym paragrafie siódmym.
To proponuję tu i tu zmianę, czyli autopoprawka dotyczy paragrafu siedem, ustęp jeden, punkt dwa, litera B, tiret drugie, paragraf yy, i proszę wpisać słowo albo.
Tak, to, to będzie zgoda.
Dalej paragraf dziesięć, ustęp jeden, punkt jeden, litera B, yy, po tiret pierwsze, słowo albo.
Czyli rozumiem, pani dyrektor, że wnosi pani autopoprawkę zarówno w paragrafie siódmym, jak i dziesiątym, tak?
Tak. Tak.
Dziękuję bardzo. W takim razie poproszę teraz o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej i pana przewodniczącego Mieczysława Karpińskiego. Bardzo proszę.
Komisja zapoznała się szczegółowo z projektem uchwały i te wnioski są wnioskami komisji Także dziękujemy za ich przyjęcie i przedstawienie jako autopoprawki. Wynikają z tego faktu, że po prostu w zapisie uchwały w tym punkcie właśnie jest mowa o jakby dwóch sytuacjach. Jednej o sytuacji dotyczącej stanu istniejącego, drugiej stanie projektowego. Czy przy czym ta pierwsza sytuacja opisuje przekształcenie stanu istniejącego w warunkach nie, bez zmiany kubatury, natomiast w drugim przypadku z taką zmianą. Stąd właściwie oba zapisy w jakiś sposób się wykluczają i stąd tego typu propozycje zapisu. Komisja z tą zmianą opiniuje projekt pozytywnie.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Bardzo proszę, czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w dyskusji nad projektem uchwały? Proszę o zgłaszanie. Nie dostrzegam zgłoszeń do dyskusji. W takim razie przejdziemy do głosowania projektu uchwały, z tym, że uprzedzę Państwa, że ponieważ plan zagospodarowania posiada cztery załączniki, będziemy głosowali po kolei załącznik czwarty, trzeci i drugi i łącznie cały projekt uchwały wraz z wniesioną autopoprawką. Proszę w takim razie o przygotowanie głosowania nad załącznikiem numer cztery do projektu uchwały. Szanowni Państwo Radni, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem załącznika numer cztery do projektu uchwały w sprawie rozstrzygnięcia o sposobie rozpatrzenia uwag wniesionych do projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Kasprowicza, inwestycji z zakresu infrastruktury technicznej, które należą do zadań własnych gminy oraz zasadach ich finansowania, uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. Stwierdzam, że załącznik numer cztery przyjęty został jednogłośnie. Przechodzimy do głosowania załącznika numer trzy. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Szanowni Państwo Radni, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem załącznika numer trzy do projektu uchwały o rozstrzygnięciu, rozstrzygnięcie o sposobie realizacji zapisanych w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Jana Kasprowicza inwestycji z zakresu infrastruktury technicznej, które należą do zadań własnych gminy oraz zasadach ich finansowania, uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. Stwierdzam, że i ten załącznik przyjęty został jednogłośnie. I przejdziemy do głosowania załącznika numer dwa. Proszę o jego przygotowanie. Szanowni Państwo Radni, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem załącznika numer dwa do projektu uchwały, czyli stwierdzenia zgodności miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Jana Kasprowicza z ustaleniami studium uwarunkowań, ukierunkowań zagospodarowania przestrzennego miasta Piły, uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie.
Stwierdzam, że załącznik przyjęty został jednogłośnie. Bardzo proszę o przygotowanie teraz głosowania nad całością projektu uchwały. Szanowni Państwo Radni, Wysoka Rado, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Jana Kasprowicza wraz z załącznikiem cztery, trzy i dwa i wraz z autopoprawką wniesioną, uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. Stwierdzam, że projekt uchwały wraz z załącznikami i autopoprawką przyjęty został jednogłośnie. Kolejnym punktem naszych dzisiejszych obrad to punkt dziesiąty w porządku obrad, druk numer dwieście siedemdziesiąt trzy, czyli projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie Zalewu Koszyckiego. Bardzo proszę pani dyrektor Iwona Wojtecka, proszę o przybliżenie projektu.
Proszę Państwa, kolejne propozycje uchwał, projekty uchwał to są projekty dotyczące właściwie podniesienia atrakcyjności terenów inwestycyjnych gminy i pod tym kątem zostały przygotowane te dokumenty. Pierwszy dotyczy Zalewu Koszyckiego. Macie Państwo orientację. Jest to obszar jakby południowy zalewu od strony ulicy Błotnej, od strony ulicy Okrężnej i Wałeckiej. Na tym obszarze obowiązuje w tej chwili miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Będą Państwo to widzieć na kolejnej planszy. Ten plan obowiązujący ustala przeznaczenie usług turystyki na Półwyspie w tej części jakby centralnej i w części wschodniej. I to zagospodarowanie usług turystyki w projekcie planu pojawi się w, w przeważającej części, jednak zmiana planu zagospodarowania jest podyktowana e, zamierzeniem e, bardziej szczegółowego zapisu ustaleń i funkcji dla e, tego obszaru, rozszerzenie tych funkcji e, o inne, które uatrakcyjnią ten teren oraz o precyzyjne wyznaczenie obszarów przestrzeni publicznej w postaci ciągów spacerowych, pieszych i innych miejsc wykorzystywanych publicznie. I pod tym kątem zmiana planu zagospodarowania będzie wykonana. Ten czerwona granica określa obszar przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania. To jest załącznik do uchwały.
Proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie, pani dyrektor. Poproszę o opinię dotyczącą projektu uchwały przewodniczącego Komisji Gospodarki Miejskiej, pana Mieczysława Augustyna, przepraszam, pana Mieczysława Karpińskiego.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Przepraszam najmocniej.
Chciałbym powiedzieć, że komisja zajęła się tym tematem dość szczegółowo również i chcieliśmy tutaj zwrócić uwagę na potrzebę pogodzenia w projekcie tego planu funkcji, które będą funkcjami turystycznymi, ogólnodostępnymi, a funkcjami, które dotyczyć będą usług turystycznych czy, czy, czy może pensjonatowych przewidzianych do działalności gospodarczej.
To po prostu połączenie myślowe.
Także no, jesteśmy też zainteresowani wglądem w tok prac w czasie, w czasie ich wykonywania. Niemniej kierunek zmian oczywiście w postaci zainwestowania tego terenu jest jak najbardziej słuszny i, i komisja opiniowała projekt pozytywnie.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Bardzo proszę, czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w dyskusji dotyczącej projektu uchwały? Nie widzę zgłoszeń. Proszę w takim razie o przygotowanie głosowania nad projektem. Szanowni Państwo, Wysoka Rado, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie Zalewu Koszyckiego? Uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. Stwierdzam, że projekt uchwały przyjęty został przez Radę jednogłośnie. Wysoka Rado, punkt jedenasty dzisiejszych obrad to druk pod numerem dwieście siedemdziesiąt cztery, czyli projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie Alei Wojska Polskiego i ulicy Salezjańskiej. I ponownie poproszę panią dyrektor Iwonę Wojtecką o charakterystykę projektu. Bardzo proszę.
Ponownie projekt uchwały dotyczący zmiany planu, orientacja. Jest to, jak Państwo widzicie, miejsce naprzeciw Ars Medicala na skrzyżowaniu Wojska Polskiego, Prymasa Wyszyńskiego, Matwiejewa i ulicy Salezjańskiej. To jest ten skwer zielony w tej chwili z parkingiem w części urządzonym i dwoma budynkami wielorodzinnymi, gdzie w tej chwili mieszka wspólnota, a za tymi budynkami znajduje się myjnia samochodowa. Tematem tej zmiany planu będzie rozszerzenie tej funkcji parkingowej ze względu na usługi oraz zabudowę mieszkaniową, która się znajduje w sąsiedztwie i brak tych miejsc w tym rejonie i zmiana planu. Może pokażę jeszcze planszę dotyczącą obowiązującego planu zagospodarowania. To jest ten rejon z tą granicą czerwoną. W części ten teren jest przeznaczony pod zieleń parkową i z tego powodu musimy dokonać zmiany planu zagospodarowania. Oczywiście te parkingi tam sytuowane będą uwzględniały zieleń od strony istniejącej zabudowy mieszkaniowej, czyli taką strefę izolacyjną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani dyrektor. Tym razem zdecydowanie poproszę pana Mieczysława Karpińskiego o opinię do projektu uchwały jako przewodniczącego Komisji Gospodarki Miejskiej. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Zdecydowanie komisja y, oczywiście poparła projekt tej uchwały, opiniując go jednogłośnie pozytywnie. Chciałbym tylko zwrócić uwagę tutaj na fakt bardzo istotnej ekspozycji tego terenu w, w tym rejonie miasta, naprzeciw Ars Medical i skrzyżowania Wojska Polskiego z ulicami przyległymi. Oczekiwane jest przez nas właściwe określenie tutaj działań w zakresie gospodarowania zielenią miejską. Także chodzi o pogodzenie właśnie funkcji parkingowych z istniejącą i być może projektowaną zielenią miejską w tym zakresie. No oczywiście wspólnoty istnieją i trzeba je też w odpowiedni sposób tutaj uhonorować. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję panie przewodniczący. Bardzo proszę, czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos do projektu uchwały? Pan radny Tomasz Rzemykowski, bardzo proszę.
Ja mam takie pytanie, czy te tereny będą w formie przetargu sprzedawane, czy już jest określony właściciel czy inwestor tych parkingów?
Bardzo dziękuję. Czy jesteśmy w stanie odpowiedzieć na to pytanie? Czy... Bardzo proszę, pani prezydent Beata Dudzińska.
Tymi terenami jest zainteresowany inwestor, ale oczywiście będą wystawione na przetarg.
Dziękuję pani prezydent. Bardzo proszę, czy ktoś z państwa radnych ma jeszcze pytanie dotyczące projektu? Nie dostrzegam zgłoszeń. Możemy w takim razie przystąpić do głosowania. Wysoka Rado, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie Alei Wojska Polskiego i ulicy Salezjańskiej? Uprzejmie proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. Stwierdzam, że projekt uchwały przyjęty został przez Radę jednogłośnie. W kolejnym punkcie dwunastym dzisiejszych obrad, Szanowni Państwo, procedować będziemy druk numer dwieście siedemdziesiąt pięć, czyli projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulic Pocztowej i Marszałka Józefa.